Rozmawiamy dziś z Marceliną Czają, absolwentką naszego liceum, która obecnie studiuje socjologię na Uniwersytecie Warszawskim. E, Marcelino, jak wiemy, trzy lata temu to ty prowadziłaś wywiad w ramach serii Co po Elo. Jakie to uczucie znaleźć się w roli nie pytającej, a pytanej osoby?
E, tak, trzy lata temu e, pamiętam, jak prowadziłam e, wywiad z jednym z absolwentów naszej szkoły. E, nie trzy lata temu, jeszcze więcej. E, I na pewno jest to uczucie bardzo, bardzo nostalgiczne e, i e, które uświadamia to, jak ten czas szybko leci, bo liceum moje trwało jeszcze trzy lata. E, za chwilę mijają trzy lata, odkąd ja liceum skończyłam. E, I człowiek tak naprawdę nie uświadamia sobie, jak ten czas szybko leci, e, ale jest to e, takie jakieś miłe wspomnienie w mojej głowie, które jeszcze siedzi e, z czasów licealnych, to właśnie prowadzenie wywiadów.
Jeśli chodzi o Twoje wspomnienia związane ze szkołą, jakie one są?
E, wspomnienia ze szkołą są, e, są bardzo różnorodne. E, w zdecydowanej większości e, te wydarzenia, e, te wspomnienia są pozytywne. E, najbardziej wyraźne wspomnienia, jakie mam, to są e, wspomnienia, które były związane z różnymi festiwalami, e, na przykład e, festiwal piosenki obcojęzycznej, e, kiedy razem z moimi koleżankami stworzyłyśmy taki mały zespół e, i wygrałyśmy ten festiwal, albo e, różnego rodzaju konkursy, na przykład jak Elo Potrafi, na którym e, też występowałyśmy. E, I wszystkie takie wspomnienia, które, wszystko co się działo w szkole, poza lekcjami, <laughs> czyli e, na przykład organizację różnego rodzaju akcji charytatywnych. E, to są naprawdę super wspomnienia, e, kiedy razem właśnie z grupą znajomych mogliśmy usiąść, zaplanować coś, e, wspólnie nad czymś pomyśleć. E, takie to są te wspomnienia, które, które najdłużej zostają e, z czasów szkolnych.
Tak, e, dziękuję. E, Czy przez lata po opuszczeniu liceum czułaś, że korzystasz z wiedzy i umiejętności, które nabyłaś tutaj? Czy czas szkoły średniej był dobrym przygotowaniem do późniejszego życia, studiów?
E, zdecydowanie to, o czym właśnie wcześniej wspomniałam, czyli a, cała ta aktywność też pozalekcyjna, czyli arga-, em, angażowanie się na przykład w samorządy, albo angażowanie się w organizację e, jakichś eventów, albo e, wydarzeń charytatywnych. E, to są takie umiejętności, które z czasem człowiek może później docenić, bo e, są to umiejętności na przykład e, zaplanowania jakiegoś wydarzenia. E, to rzeczywiście później i na studiach, i później dalej w życiu zawodowym e, są to rzeczy, które, e, które się później przydają. Później e, po latach można sobie przypomnieć, e, jak się zaczynało robić takie rzeczy.
Byłaś na profilu Mat Plus, tak?
Tak, zgadza się.
Na pierwszy rzut oka ten profil nie jest ściśle związany z y, kierunkiem Twoich studiów. Jak znalazłaś w sobie to powołanie?
E, Socjologia to jest e, kierunek e, społeczny, czyli to jest taki twór, który łączy sobie w sobie trochę zagadnień z nauk humanistycznych i trochę zagadnień z nauk społecznych, więc to są takie nauki właśnie dla tych osób trochę pomiędzy. E, tak, ja moim profilem był e, Mat Ang Geo, e, profil Mat Plus, ale jednak cały czas sobie miałam jakieś takie e, powołanie do rzeczy troszeczkę bardziej humanistycznych. E, miałam, brałam udział w e, konkursach e, polonistycznych, translatorskich, e, ale jednak byłam cały czas na tym profilu matematycznym. E, I uważam, że to było takie dobre połączenie, e, dlatego że właśnie na socjologii e, łączymy ze sobą bardziej e, nauki humanistyczne z matematycznymi, na przykład socjologia. Mamy bardzo dużo mm, przedmiotów badawczych, które polegają e, na przykład na liczeniu, <laughs> na, na badaniu poprzez naszego społeczeństwa poprzez liczenie e, i próbie opisania go matematycznie. Dlatego są to cały czas umiejętności, które mi się przydają e, i zdecydowanie uważam to, że to był bardzo dobry wybór. E, mimo że byłam na takim profilu, cały czas mogłam rozwijać jakieś swoje inne pasje i zainteresowania. Szkoła da mi e, taką możliwość.
A gdybyś została poproszona o radę przez kogoś, kto zastanawia się nad takim kierunkiem, to co byś mu poradziła?
E, Na pewno jest to kierunek dla osób, które są ciekawe świata, które zadają sobie bardzo dużo pytań na temat naszego społeczeństwa, na temat tego, jak ono jest zbudowane, dlaczego w naszym społeczeństwie zachowujemy się w taki, a nie inny sposób, na temat, które zastanawiają się na temat różnych mechanizmów, które działają w, w grupie. I zdecydowanie jest to kierunek dla osób, które są ciekawe, ciekawe, ciekawe świata, ciekawe tego, jak nasze społeczeństwo i świat jest złożony. Trzeba na tym kierunku mieć otwartą głowę na różnego rodzaju koncepcje, na różnego rodzaju, na różnego rodzaju badania i nieprzyjmowanie rzeczywistości taka, jak ona jest na pierwszy rzut oka.
Porównując szkołę średnią i studia, jakie są ich plusy i minusy?
Plusy szkoły względem studiów to jest, to może być zarówno plus, ale również też minus. To, że jest zdecydowanie mniej osób, dlatego łatwiej o indywidualne podejście. Są zawsze nauczyciele i pedagodzy, z którymi możemy porozmawiać indywidualnie, a no na studiach, no na większości kierunków rzadkością jest to, że prowadzący znają nasze imię.
Ale można powiedzieć, że to jest też cecha na korzyść studiów, że jesteśmy bardziej anonimowi i możemy się trochę wtopić w tłum. Jeśli chodzi o jakieś takie życie społeczne, to oczywiście ono istnieje zarówno w liceum, jak i na studiach. Jednak na studiach studentów jest znacznie więcej, dlatego jest znacznie więcej organizacji studenckich, jest znacznie więcej kół naukowych, do których można dołączyć i bardzo dużo kierunków, w których możemy rozwijać nasze pasje i w których możemy spotykać znajomych i przyjaciół. Zdecydowanie na studiach jesteśmy w stu procentach sami odpowiedzialni za naszą naukę, więc e, warto do tego się przygotować przed studiami e, mentalnie i też e, pod względem merytorycznym, e, bo w liceum jednak cały czas jest ktoś, kto będzie nam przypominać o sprawdzianach, będzie nam przypominać o kartkówkach, żeby się nauczyć, o, że matura się zbliża, e, a na studiach jesteśmy w stu procentach odpowiedzialni za naszą naukę, za nasze wyniki, e, więc e, jeśli nie zdamy, to, to jest tylko i wyłącznie niestety nasz problem, e, więc trzeba się mentalnie na to, na to przygotować.
E, Często można usłyszeć, że socjologia to kierunek bez przyszłości. A jakie są twoje plany po zakończeniu studiów? Co mogłabyś powiedzieć na temat tego, co można po tej socjologii tak naprawdę zrobić? Bo mało osób ma takie pojęcie, że rzeczywiście są jakieś ścieżki.
Socjologia to jest kierunek interdyscyplinarny i taką największą, największą wartością rynkową, którą mamy po tym kierunku, są umiejętności badawcze i analityczne, które dają nam możliwość pracy w ośrodkach badawczych, zarówno tych, które są państwowe, jak i prywatne, takie jak G U S, C B O S, Kantar, wszystkiego innego rodzaju też agencje reklamowe, które robią badania marketingowe. Głównymi ścieżkami, w których później idą studenci socjologii, są to albo instytuty, instytuty badawcze, marketing, tak zwane H R-y, czyli rekrutacje, ale można później również iść w takie bardziej ścieżki instytucjonalne, bym powiedziała, czyli na przykład pracować w administracji gminy, albo powiatu, albo miasta, również na takich, takich stanowiskach później jak burmistrz. Więc kierunek zdecydowanie daje bardzo dużo horyzontów, jednak jest to kierunek społeczny, więc trzeba mieć na siebie pewien pomysł. Ja mogę zapewnić, że praca po tym kierunku jest i osoby, które chcą wybrać ten kierunek, nie muszą obawiać się, że nie będzie dla nich pracy. Ja jestem tego dobrym przykładem, więc takie obawy można, można rozwiać, kiedy wyjedzie się na studia do Poznania, Warszawy czy do innego miasta. Jest bardzo dużo ofert pracy w tego, w tego rodzaju dziedzinach.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję również.